Oto prawdziwa dziewczyna szamana i kochanka każdego miłośnika Eurowizji, kobieta, która tym, co robi na scenie oraz oczywiście wyglądem, zawstydza nawet Jennifer Lopez. Justyna Steczkowska!
Panowie, takiej recenzji swojej osoby to się nie spodziewałam. Bardzo mi miło. Nie wiem, czym zawstydzam Jennifer Lopez,
Bardzo proszę, jesteśmy niezwykle kulturalni.
Cześć, dzień dobry.
<laughs> ale, ale przemyślę to.
Hej.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Justyno, fajnie, że jesteś. Od razu zaczniemy od grubej rury.
Oho.
Jak wiadomo, kobiet się o wiek nie pyta, a poza tym tobie i tak by nikt nie uwierzył.
Proszę bardzo.
Ale zapytam,
Ale ja się nie wstydzę swojego wieku, pięćdziesiąt dwa.
ile?
No rocznikowo już pięćdziesiąt trzy.
Nie no, tyle to nie.
Nie, tyle to ja nie dam.
Tyle to nie.
<laughs> No ja wiem, że wy jesteście sto lat młodsi, ale okej, przejdźmy dalej.
Powiedz mi, ile lat minęło od twojego pierwszego występu na Eurowizję, na Eurowizji?
<laughs> No to trzydzieści.
trzydzieści. Czy to jest rekord? Czy ktokolwiek po tak długim czasie wrócił na Eurowizję?
To znaczy, nie wiem jak jest, ponoć Szwedzi mieli taką sytuację, ale nie wiem kto tam wygrał, bo czy już się odbyły te preselekcje tam, czy nie. Ale tam startował jakiś zespół, który miał, po, gdyby wygrał, to byłby czterdzieści lat po pierwszym występie.
Aha.
Aha.
Więc byliby lepsi. Byli...
Czyli nie będziesz na niego głosować.
Nie, nie będzie.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, czy wygrał, nie wiem, bo jeszcze nie widziałam tego.
Miejmy nadzieję, że
Myślę, że stare punkty,
Czas mi to oglądać.
to się nie uda, nie?
stare punkty powinny się liczyć w ogóle, nie?
<laughs> Może to <laughs> stare punkty, gdybyśmy zsumowali, to może coś by z tego było.
To już masz piętnaście.
No widzisz, to już mam piętnaście, masz rację.
E, mówiąc o tym wieku, Marcin tutaj zarzucił oczywiście takim tematem.
Aha.
trzydzieści lat temu, to było trzy dekady temu, z racji, że to jest program Zero Kultury, to powiem tak kolokwialnie, no byłaś taką troszeczkę gówniarą, która poszła do tej Eurowizji, która niewiele wiedziała o życiu.
No tak.
Teraz idziesz z perspektywy...
No i o Eurowizji niewiele wiedziała.
A co powiedziałem?
Powiedziałeś, że niewiele wiedziała o życiu, to się zgadza. I mówię, i niewiele wiedziała o Eurowizji, Aha.
I niewiele wiedziała.
Tak, bo to jednak...
Tak, i teraz idziesz z perspektywy dojrzałej osoby, ale mam wrażenie, że w tej chwili jest w tobie dużo większa taka dziecięca radość z tego, że tam idziesz.
To na pewno. Wiesz, no bo w moim wieku, po pierwsze, tego typu sukcesy narodowe wręcz, bo to jest...
Mhm.
Eurowizja jest trochę jak sport. Są fani Eurowizji tak jak są fani futbolu, siatkówki i innych sportowych dyscyplin, którzy są bardzo specyficznymi, oddanymi temu konkursowi ludźmi, którzy śledzą wszystkich tam, rozkminiają każdą historię, każde słowo. Oni są naprawdę oddani temu konkursowi, naprawdę go kochają. No to jest festiwal, który miał bardzo różne lata. Miał lepsze, bardzo dobre kiedyś uważam. Grała orkiestra na żywo i to były po prostu piosenki z całego, z całej Europy i nie tylko, pozbierane w jednym, pokazane później.
A jaki gust mają widzowie, fani Eurowizji, twoim zdaniem?
Wiesz co, ten festiwal miał parę takich bardzo słabych lat. Już tak naprawdę nie wiedzieli chyba producenci, co, co z tym zrobić, bo świat się zmienił. Weszły media społecznościowe, weszło tak dużo rzeczy, że on przestał być atrakcyjny dla widza.
Mhm.
Więc już kombinowali, już tam były naprawdę rzeczy, się działy słabe i słabo to wyglądało. I były też słaba muzyka.
Też chyba
No to są...
Po czym od paru jakichś ośmiu lat, wydaje mi się, nagle zaczęli myśleć o tym zupełnie inaczej.
wyszliśmy z takiej...
Chyba zatrudnili nowych ludzi, ja tego nie wiem. Ale to się stało kreatywne, nowoczesne. Co do kwestii muzyki, to jest zawsze kwestia gustu. Trudno mi dyskutować, że komuś się podoba to czy tamto, bo o tym się po co dyskutować. Ludzie mają różne gusta i mają do tego prawo. Natomiast festiwal jako, znaczy festiwal, konkurs jako telewizyjny koncert jest pokazany bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze, na najwyższym poziomie, bo tam pracują naprawdę Profesjonaliści, którzy wiedzą, co chcą pokazać, rozumieją tę publiczność, wiedzą, co chwyta ich za serce.
Mhm.
No i tyle, no.
A nie jest trochę tak, że wyszliśmy z tej ironicznej ery, że teraz po raz pierwszy naprawdę fajnie jest się w ogóle jarać Eurowizją? No bo...
Ja uważam, że wiesz co, w tym roku w ogóle wszyscy się nią jarają, akurat w tym w naszym kraju, ponieważ dlaczego nie potrafi, znaczy wydaje mi się, że dlatego, że przez ostatnie dwa lata było tyle nieporozumień w związku z tym konkursem, że to tylko nakręcało ciągle wiadomości o tym, tak?
Mhm.
Trochę dobrze i trochę źle.
Nie było wiadomo, dlaczego nasz reprezentant akurat, dlaczego akurat ta osoba jedzie, nie?
Tak, dlaczego tak się dzieje w ogóle, tak. Dlaczego tak się dzieje, dlaczego ten?
Wydaje mi się, że to nie tylko dwa lata, tylko dziesięć lat tak na dobrą sprawę jest taka sytuacja.
Nie, bo wiesz co, wcześniej były takie sytuacje, w której rzeczywiście jechał ktoś, kto wygrywał dzięki konkursowi i komisji. Potem były różne te czasy, bo była pandemia, bo to, bo się działo dużo różnych rzeczy.
Mhm.
I nagle się okazało, że ten konkurs wzbudza tak wielkie emocje, że tak jak dwa lata temu, kiedy był konkurs jeszcze z komisją, że decydowała i komisja, i ludzie, i dlatego pojechała i dzięki temu wygrała Blanka, a nie Jan.
Mhm.
Ludzie byli wściekli, oczywiście fani Jana, drudzy byli za Blanką, no to jest zupełnie normalne. I te, ale przyszło jakieś około chyba czterdzieści tysięcy es em esów w sumie, trzydzieści parę jakoś tak. A w tym roku aż osiemdziesiąt tysięcy, z czego połowa okazała się, prawie połowa okazała się moim sukcesem, w sensie narodowym zrywem do tego, żeby w ogóle głosować, to po pierwsze, a po drugie, żeby pojechała Justyna Steczkowska.
Mhm.
No to jak ja mogę nie mieć w sobie dziecięcej radości? No sam pomyśl.
Ale w ogóle to, o czym wspomniałaś, o tych fanach Eurowizji, ja mam wrażenie, że, to, że ja znam fanów na przykład metalu.
<laughs> Tak. Tak.
I to są ortodoksyjni strasznie ludzie, że jeżeli ktoś z zespołu metalowego obetnie włosy, to przestają absolutnie słuchać, lubić i tak dalej.
To jest tak. No rozumiem, rozumiem.
Natomiast mam wrażenie, że fani Eurowizji są jeszcze bardziej ortodoksyjni, <laughs> że oni są,
To ja wiem.
Jeżeli, jeżeli Conchita Wurst obetnie brodę.
że to są, to jest ultras. Że to są ultras, którzy mogliby się umawiać na ustawki tak naprawdę z szalikami.
Ale z drugiej strony dopuszczają więcej gatunków, form, jest więcej tej różnorodności, tego koloru też, nie?
Ale oczywiście, że do... tak, tak, tak. Tylko chodzi o to, że chodzi o to, że jeżeli coś albo źle powiesz o Eurowizji, albo się pomylisz dotyczą, do, do, dotyczącego czegoś a propos daty jakiejś, to oni wtedy się uruchamiają tak absolutnie w internecie.
Tak. Tak, uruchamiają się i wiesz co, dla nas artystów to jest dobrze, no bo gdzieś na samym końcu chodzi o muzykę, o twój wizerunek, o to, jaką, jaki message niesiesz światu, więc to jest dla nas dobrze.
Mhm.
To cudownie jest mieć oddanych fanów, którzy stoją za tobą, którzy przejmują się tym, co robisz, dla których to jest ważne, no to jak ma, mamy się z tego nie cieszyć, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast wiesz, zawsze pewnego rodzaju ortodoksja powoduje różne problemy emocjonalne. No ale taki jest świat, no zobacz na piłkę, no.
Mhm.
To jedna rzecz, że muzyka na pewno wzbudza o wiele więcej dobrych emocji wśród nawet takich zatwardziałych fanów, niż piłka nożna, w której jeśli ktoś już przegra, no to, to jest po prostu zarzynanie wszystkiego, no.
Mhm. Mhm. Twoja pios-
Wiesz, to jest bardzo dużo złej energii, takiego naprawdę gniewu i złości, czego w muzyce raczej nie ma.
Twoja piosenka została właśnie bardzo dobrze, nawet powiem zaskakująco dobrze odebrana.
No, dokładnie.
I, i, I to, jak wyglądasz na scenie, twój głos, to jak, jaka to jest kompozycja. Powiedz mi, czy czujesz, że ten balonik jest właśnie, zaczął być pompowany do tego stopnia, że zaraz nasze oczekiwania będą bardzo duże i będziemy myśleć o...
Wiesz co, no ale...
Jak poradzisz sobie z Polską?
<laughs> bo, bo to wiesz, bo tam, tam wszyscy się cieszą.
Że, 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 że mają taki repertuar, że mają takie piosenki, a u nas już zaraz się zacznie, okej, no daliśmy jej kredyt zaufania, teraz prosimy o zwrot.
Znaczy, ale to zawsze trzeba się z tym liczyć, że yy, wiesz, jak było super, tak też trzeba przejść jakiś tam upadek, też mnóstwo ludzi będzie z czegoś tam niezadowolona. No tak już jest zawsze, tego się nie da zmienić. No, no na pewno, no, co można mi zarzucić? No, śpiewać potrafię, no bo też robię to od wielu lat. I te, nawet jak ktoś mnie nie lubi, no to zawsze mówi, no nie lubię i coś tam, ale no śpiewać potrafi. No to jest mój zawód, więc przykładam się od niego.
Ruszać się potrafisz, widzieliśmy.
Ruszać, no to jest kwestia gustu, ale na pewno nie stoję jak kłoda, no więc to też jest jakiś tam plus w moim wieku.
Zdecydowanie nie.
Potrafisz, la- potrafisz latać, jak się okazało.
<laughs> Potrafię latać.
Próbowałaś?
I tu się, słuchajcie, śmieszna historia wydarzy. To muszę wam powiedzieć, bo to w kanale Zero przejdzie.
No.
<laughs> Nic się nie stało.
O!
O, dobrze.
Dobrze.
Nic się nie
<laughs> Się dowiemy,
Podwieszanie.
stało.
dowiemy się, jakim kanałem jesteśmy.
U nas podwieszanie zawsze przechodzi.
Nie no, świetnym, no świetnym, absolutnie. Chodzi o to, że kolega w Londynie ogląda z przyjaciółmi mój występ eurowizyjny i mówi, no i oczywiście on ich zawsze, oni są moimi fanami, ponieważ on jest moim fanem i zawsze im wszystko przywoził i pokazywał, że tacy są artyści też w Polsce. No i wszyscy się zebrali w jego mieszkaniu, oglądają tę Eurowizję, trzymają kciuki, no ja wychodzę i ty, no nie, no fajnie, o jak ty, wszystko im się podoba. Nagle już tam poskakałam, pośpiewałam, wzięłam skrzypce do ręki, więc kolega mówi, no jeszcze gra, no jeszcze niech odleci do góry, nie, to ja już się wtedy zesrał.
Mhm. No.
<laughs> A nie mija trzy sekundy, a ja lecę do góry.
I, i...
I oni wszyscy na niego, no stary, chyba musisz dotrzymać <laughs> słowa, nie? No więc taka śmieszna historia, że nie dość, że tam gra, śpiewa, grała na skrzypcach, jeszcze poleciała do góry.
Jak
Więc musiało to na niego, no zrobiło to na nim wrażenie, no a na
śpiewa, tańczy, recytuje.
Długo cię namawiali, żebyś dała się podwiesić na tych linkach?
Eurowizji trzeba zrobić. Ja sama to wymyśliłam i sama się podwiesiłam, znaczy sama się na linkach nie podwiesiłam, tylko kaskaderzy mnie.
Mhm.
No wiesz, no telewizja miała tam problem z tym, nie dziwię im się, bo to jest bezpieczeństwo. Gdyby mi się coś...
A czyli oni nie chcieli?
Chcieli, żebym z zabezpieczeniami była. No ale ja nie chciałam zabezpieczeń, no bo wiesz, te takie majtki wielkie i te tutaj takie...
Aha.
Nie, świetnie by wyglądały.
No, po pierwsze bym nie...
Też widziałem seksowne zabezpieczenia.
Nie no.
Czyli jednym słowem, było to na twoją
Na, gdzie? Daj mi
W seks shopie.
odpowiedzialność.
numer telefonu z przyjemnością. No te się niestety nie, da, nie nadają.
Tak, no wiesz. Nie da się. Mhm.
<laughs> Więc y, koniec końców y, poleciałam do góry bez tych zabezpieczeń. Ale rozumiem ich troskę o to, że gdybym spadła i cokolwiek by się stało, no to wina byłaby po stronie czyjej. Powiedziałam, że podpiszę wszelkie dokumenty, żeby polecieć do góry bez zabezpieczeń, ale i tak wszyscy pewnie wieszaliby psy na telewizji polskiej.
Mhm.
Powiedziałam, że ćwiczę od wielu lat. Mam bardzo silne mięśnie. Znam ten problem. Wszystko się uda i jakoś się udało.
Marcin to samo mówił w telewizji, ale mu nie uwierzyli. <laughs> Ale e, czy, mam takie wrażenie, czy, ty, czy to jest teraz tak, że ty przechodzisz jakąś, ja wiem jak to zabrzmi, ale czy przechodzisz taką emofazę e, trochę, taką mroczniejszą?
Aha. A emo fazę? A emo to był taki,
Tak.
Emofazę. Czyli, tak,
taki był trend w
Był trend,
bo,
społeczeństwie.
ale tu chyba chodzi o emocjonalność taką silną.
bo chodzi, chodzi mi o twoje, wiesz, i wykonania, i e, tego Wiedźmina, ten, ten, ten Witcher, e, który był, i te Gaje, e, i tak sobie pomyślałem, czy to nie jest taki, taki bumerang do tego, co wraca, bo na przykład jedną z moich ulubionych piosenek twoich to jest Grawitacja.
Aha. Jest. Grawitacja. A, no to świetnie.
Ja kocham Grawitację, uwielbiam ten klip i E,
No, dobry utwór. Dzięki.
Dobry tekst jest też dosyć.
Bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry.
tak, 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 tak. Jest, jest świetny ten tekst i e, klip w ogóle kiedyś myślałem, że zerżnęliście klip z Until It Sleeps Metalliki, a potem się okazało, że Metallica zrobiła cztery miesiące po was, nie?
Odwrotnie. <laughs> Dokładnie tak było, tak było.
I e, to byłem w absolutnym szoku.
I to robili Polacy. To robili Polacy. Studio zresztą dzisiaj bardzo znane, natomiast wtedy y, zrobili coś dla mnie po to, znaczy do tej muzyki, bo mi się to podobało, podobała mi się artystka, po to, żeby pokazać, jakie mam możliwości.
Mhm.
No i dzisiaj do Grawitacji uważam mało jest teledysków, które przebiły ją, pomimo tego, że
Mhm.
Mhm.
to jest trzydzieści lat później, bo on jest bardzo dobrze zrobiony. Pawica z Szodą to robił i właśnie to jest dzisiejszy Platisz i Masz, z tego co się orientuję, bo to
Mhm.
Możliwe.
przeszło różne metamorfozy. Natomiast też zrobili przecież świetny teledysk Niekochani. No, takich teledysków się w ogóle nie robi, bo to jest nieopłacalne ze względu na koszty, bo to wszystko było zrobione w, wiesz, w przestrzeni graficznej.
Mhm. Mhm.
Ale to jest świetny teledysk. No.
Mhm. A czego ci najbardziej brakuje z tych rzeczy w twojej branży, w twoim, w twoim tworzeniu, co było trzydzieści lat temu, a teraz nie ma? Tak.
O, wiesz co, że teraz muzyka jest bardziej tak traktowana konfekcyjnie niż tak, wiesz, emocjonalnie. Kiedyś się czekało na płyty artystów, wiesz.
Słuchało się płyt przede wszystkim, a nie singli.
Przede wszystkim słuchało się płyt, teraz te single są coraz krótsze, tak.
I czytało książeczki.
Są, wiesz, teraz ma dwa trzydzieści utwór, to już jest w ogóle decyt,
No, a masz na przykład ten fetysz?
Mhm.
więc tego mi na pewno brakuje.
Ale na Eurowizji nadal trzy może być.
Na Eurowizji nadal może być trzy i okazało się, że Eurowizja też przyjmuje takie piosenki, które, których radio na pewno nie przyjmie, bo radio ma swoją specyficzną temperaturę, to musi być łagodne, przyjemne, takie nieabsorbujące za bardzo, bo ludzie coś przy okazji robią, więc jak gdyby to jest taki nośnik, ale ma największą słuchalność i jest potęgą. Każde duże radio jest po prostu potężne, tak?
Czy z tego wynika też, że masz ten taki fetysz e, fizycznych nośników w muzyce i an- analogowych, analogowych form?
Więc wiesz co, nawet nie tyle fizycznych, no, znaczy płyty, jak to się mówi,
Analogowe,
An-
analogowe, czyli winylowe.
winylowe. Mhm.
Tak, sama wydałam Demarczyk na winylu i Dziewczynę Szamana, bo zależało mi na tym, żeby akurat te płyty zostały w takiej bardziej pięknej formie, nie starzejącej się okazało się, bo wciąż są fani takich płyt. Natomiast nie tyle brakuje mi tego plastiku C D, bo one nie były takie ładne jak płyty winylowe, co te, tego zaangażowania ludzi i słuchania muzyki, bo zawsze wiesz co, takie jest proste pytanie.
Mhm.
Włączasz cokolwiek, tak? No to absorbuje twoją uwagę.
Mhm.
No energia zawsze podąża za uwagą. I teraz chcesz oddawać, ludzie bardzo dużo teraz oddają energii polityce, z czego niewiele wynika, bo jak gdyby polityka ciągnie po emocjach, tak strasznie, ale takich niskich najczęściej emocjach, bo tam jest dużo krzyku, ciągłych pretensji, gniewu ludzi, oskarżań się wzajemnych. A my tego słuchamy, wciągając się w te polityczne spory. Co nam to przynosi? To w nas zostaje ten gniew i to wszystko. Po co? W muzyce tak nie ma. Włączasz muzykę, masz chill out, jest fajnie, masz dobry dzień, świeci słońce, twoje życie wygląda inaczej.
No dobrze, ale też Eurowizja to też jest rywalizacja, nie? Nawet na tym naszym polskim pre...
Tak, tylko że to jest, ale wciąż jest to rywalizacja czegoś fajnego, muzyki. To nie jest tak jak w sporcie, że wszyscy potem się zarzynają i duszą szalikami i biją między sobą. Wręcz przeciwnie, ktoś wygrał, wszyscy się cieszą.
No chyba, że fani Jana.
<laughs> Ale to nie, tylko tak, zgadza się, tylko to wszystko, pamiętajcie, na samym końcu to jest muzyka, która przynosi jednak dobre emocje.
No może nie duszą, ale jednak liczą punkty, nie?
No i jakby na to nie spojrzeć.
Ważne, żeby wygrał hip-hop, pamiętajcie o tym, nie? To jest,
<laughs> Może
Jest
jest takie powie-
wygra, może wygra,
jedna rzecz.
powiedzenie Hirka chyba Wrony.
kto, kto wie, może wygra, może wygra.
A powiedz mi jeszcze a propos Eurowizji, E, widziałaś albo słyszałaś swoich teoretycznie rywali, chociaż to wcale nie są...
Wiesz, to nie wszystkich. Tych, którzy tam do, do początku tego tygodnia zostali ogłoszeni.
A Tomiego Kesha widziałaś?
To mi...
Z Estonii.
Tak, oczywiście, ten, co
Wczoraj.
Espresso macchiato.
śpiewa Espresso Macchiato.
Tak.
No słuchaj, ja nawet nagrałam wczoraj na TikToka taki, yy, Kseniuszka przyszła, mówi, musisz nagrać, musisz nagrać, bo to jest świetne, to będzie viral. Ja mówię, dobrze, jak ty mówisz, że będzie viral, to nagrywam. No i nagrałyśmy w domu <laughs> Espresso Macchiato, jak śpiewa. <laughs> I to już jest na TikToku, zobaczcie sobie, śmieszne. Ale faktem jest, że ten facet ma dużo luzu w sobie i to jest takie, no takie przewrotne, no takie, wiesz.
O. Jego, osta- jego ostatnia piosenka nawet nie trafiła na YouTube'a, czy na, znaczy na Spotify też trafiła, ale na YouTube'a klip nie mógł trafić, bo trafił na Pornhuba, czyli na e, pornograficzną stronę, ponieważ
Aha. Naprawdę?
Tak, tak, tak.
nazywało się to Sex Olympics i polegało na seksie takim
Wow.
No już wiemy mniej więcej już na czym polegał.
prawdziwym.
A to też on, on, powie, on jest raperem, hip-hopowcem.
O, wow. To nie wiedziałam.
Powiedział, że zakład, że jak wystartuję, to wygram. I jak wygrał, to powiedział, nie mówiłem, że wygram. To w zasadzie jeden, jeden jego, jego komentarz. Jedzie na Eurowizję.
A no widzisz, no jedzie na Eurowizję.
No.
No zobaczymy, jakie będą jego losy.
A w historii Eurowizji miałaś takie piosenki, które do dzisiaj są z tobą i chętnie ich słuchasz, takich swoich... No bo na przykład wszystkich zachwycił Måneskin, prawda? Jest, tu jesteśmy zgodni, że tobie też podoba.
Tak, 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 tak. To, to mnie też się podoba.
No dla mnie to była rewelacja i nie, nie jak Eurowizja w zasadzie.
Uważam, że świetny zespół, tak. Tak.
Największy sukces od lat, nie?
No widzisz, no tak, no nie jak Eurowizja jednak e, okazał się eurowizyjnym zespołem, który zrobił karierę na świecie.
Mhm.
Więc jak gdyby oni mieli dwa czy trzy lata po tej Eurowizji, dopóki chyba on się nie odłączył, ten główny wokalista od nich.
Damiano David, teraz solo.
Oni chyba mają przerwę w ogóle taką
Tak, zobaczymy.
Mm.
dużą, bo, bo też ta...
Być może, tylko wiesz, no też oni bardzo dużo robili rzeczy, wiesz, jak już wygrywasz i potem ciągniesz to dalej, to uwierzcie mi, to, to się tak wydaje, że to jest fajne. To jest na takim zmęczeniu. Musisz wszędzie być, wszędzie.
Mhm.
I po prostu to, że oni kirali tyle narkotyków, być może robią to dalej, to ja nawet, to, to jest złe i nie powinno się tak dziać, ale może czasem ich rozumiem, żeby się oderwać od tego takiego oczekiwań i takiego naprawdę pędu. To jest pęd, to już nie jest życie, to jest prawdziwy pęd.
Mhm.
Dawno nie słyszałem określenia kirać, nie?
Kirać.
<laughs> To...
Ja od czasów Eurowizji w dziewięćdziesiątym piątym.
Tak.
<laughs> Kto tam kirał?
Wtedy było ostatni raz.
<laughs>
Kiran Kalkin.
Tak, dokładnie.
To, co jest, to, co zawsze dla mnie było najbardziej fascynujące w swojej, w swojej karierze, to jest jednak ta szerokość tych poszukiwań muzycznych i gatunkowych i ten eklektyzm.
No. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
I zastanawiam się, co byś umieściła na tych dwóch naj, najbardziej przeciwnych do siebie biegunach, na przykład estetycznych, nie? Czy to by była Alkimia i, nie wiem, i Eurowizja właśnie? Tak jakby jak, jak szeroko jesteś w stanie myśleć o swojej...
To wiesz co, to chyba bardziej, bo wiesz, Alkimia to było, to jest bardzo dobra płyta, ale to nie jest moja muzyka, tylko to są piosenki, które były zaaranżowane.
No tak, ale mimo wszystko interpretacja...
Tak, no zawsze to się liczy, ale to nie jest coś, co jak gdyby ja sama stworzyłam. Więc dla mnie to jest akurat tworzenie muzyki jest dla mnie najważniejsze, po to zresztą jestem artystą, no bo jak inaczej. Natomiast ja bym zestawiła Marię Magdalenę, o której mało ludzi wie, a jest to jest przepiękna płyta o podróży duszy, o człowieku w kontekście wszechświata, nagrana po angielsku z, ze wspaniałą orkiestrą, jeszcze nagrywałam to w studio w Walwerni.
Mhm. Mhm.
Jeszcze to studio funkcjonowało, doskonałe studio, świetny realizator. To jest przepiękna muzyka, bardzo nowoczesna i w ogóle bardzo miałam dużo, sm- znaczy smutku to jest za dużo powiedziane, ale trochę tak posmutniałam, jak się okazało, że została niedoceniona i niezauważona przez ludzi, przez branżę, w ogóle przez nikogo.
Mhm.
Ale ona jest. Być może przyjdzie jej czas i ludzie, którzy będą poszukiwali jakichś duchowych, nie wiem, nie, nie tyle odlotów, co po prostu yy, emocji.
Wytchnienie od polityki.
Tak, no też to na pewno. To Maria Magdalena na pewno jest taką dobrą płytą, więc ja bym zostawiła bardziej Magda, Marię Magdalenę i to,
Odloty to ty miałaś na występie, na tych linach.
Mhm.
czym zajęłam się teraz, czyli bardziej taką nowoczesną muzyką, w której, do której dokoptowałam słowiańskie agmy i w ogóle słowiańskie dźwięki i taką jak gdyby wizję tego.
Agmy? Co to, co, co to takie?
Agmy to są te takie słowa mocy, które tam śpiewam.
Aha.
Zargoraga, urragara, jara, jarun, era, czarodoro.
A, widzisz.
To prawie jak u Kasi Nast. Chodzi i, i ogólnie u tych wszystkich osób, które dosyć mocno czerpią w tej chwili z tej takiej mocy ziemi, z, tej, z tych słów mocy, to są całe takie live kongres balance albo na przykład wyjazdy takie na Bali.
Ale no, no ale powiem ci, że to, wiesz co, bali, nie bali, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że jeśli ludzie zaczynają mieć świadomość tego, że naprawdę odłączyli się od natury, gdzie natura wspiera ich, jest ich częścią, jest wszystkim, co tak naprawdę mamy. Natura jest potęgą. Jeśli ona się wkurzy i zrobi o tak, ziemia zrobi tak, to
Mhm.
Jeszcze raz jak?
my wszyscy z niej spadniemy. Taka, jak gdyby nie doceniamy tego, co doceniały, docenialiśmy my jako Słowianie, czy w ogóle dawne narody. Połączenia społeczeństwa i natury razem, tak? Bo to były te wszystkie wiedźmy, to nie były żadne złe wróżki, tylko kobiety, które wiedziały, jak leczyć, jak y, czerpać energię z ziemi, jak czerpać z przyrody, która nam dała wszystkie możliwe skarby, tak?
Mhm.
Ludzie dzisiaj wracają do tego, nawet chodzenie na bosaka jest super zdrowe. Po pierwsze, masz dzięki temu balans harmoniczny, dzięki temu się energetyzujesz ziemią, która jest po prostu czystą, piękną energią. Korzystaj, korzystajmy z przyrody, nie ma w tym nic złego, wręcz przeciwnie. To, że ktoś się przytula, przytula do drzew, to bardzo dobrze robi. Drzewa mają dobrą energię. Nie traktujmy tego jak szaleństwo, tylko traktujmy jako pomoc samemu sobie, nic
Czy trochę...
Tro,
więcej.
Jest chyba to się nazywa dendrofilia, jak ktoś
trochę jest...
Nawet nie wiem, jak to się nazywa, bo po prostu...
odczuwa przyjemność.
Dendronekrofilia, jak jest powalona.
Słuchajcie, ja mieszkam od lat w lesie i na łąkach i jak przyjeżdżam tam, to dopiero czuję, że żyję. Czuję spokój, <laughs> harmonię, czuję wszystko to, co jest piękne w życiu.
Dlatego masz kapelusz.
W mieście jest jeden wielki huk, pęd i dużo różnych emocji, które chcąc, nie chcąc i tak cię dotyczą.
Ale też
Więc im mniej w nim przebywasz, tym lepiej dla twojego zdrowia psychicznego i fizycznego.
od trzydziestu, od trzydziestu lat twoja twórczość się trochę z tym kojarzy, więc wydaje mi się też, że ludziom jest łatwiej tak jakby...
To dobrze.
Znaczy nie wiem, ja osobiście mam tak, że jeśli ty to mówisz, to ci wierzę.
<laughs>
<laughs> Wiesz, o co chodzi? No bo wokół tego jest trochę zbudowana ta muzyka też, przynajmniej była w latach dziewięćdziesiątych i dalej, dalej też tak jest, nie?
Ale taka jest, taka jest, tak, taka jest prawda, taka jest, tak jest, dokładnie tak jest.
Ale jakby to powiedział na przykład Maciek, to nie wiem, czy mówisz.
A nadal masz tego, że tak powiem, fioła na punkcie chleba, że mielisz sama zboże w młynie.
Nie, słuchaj, po pierwsze nie, po pierwsze jem chleba mniej niż jadłam do tej pory, bo jednak gluten No gluten szkodzi nam na dłuższą metę, to na pewno.
Podobno zdrowo.
Można sobie czasem coś takiego zjeść i mąki używać i też to robię, ale jednak to nie służy naszemu zdrowiu. Więc jak chcesz być zdrowy i żyć, umrzeć zdrowy, bo że umrzemy kiedyś, to jest wszystko oczywiste, ale po co być jak gdyby ciężarem dla swojej rodziny i dzieci, które będą tym obciążone? No to trzeba pomyśleć w wieku pięćdziesięciu lat, że nie chcesz być ciężarem, chcesz dożyć swojego życia, umrzeć spokojnie w swoim własnym łóżku, nie obciążając nikogo, tak? Więc uważam, że akurat mniej glutenu robi ci dobrze.
No i co, ja mam teraz wyrzucić te kanapki?
Nie, nie, zrób co chcesz.
Tak.
Jezu, ale właśnie widzę, jak intensywnie myśli teraz, nie?
Ja tylko mówię, co ja robię, a co ty zrobisz, to co chcesz
Właśnie, no.
Zrobiło się Marcinowi
zrobić.
Jeszcze chleba nie
Ale
przykro.
można.
poczekaj, można, wszystko można, to jest tylko i wyłącznie twoja decyzja. Poza tym nie, nie można, tylko nie przesadzaj z tym. Ja też wcinam pączki, jutro jest tłusty czwartek. Wiesz, jak się obeżrę?
Nie, za tydzień.
Za tydzień.
Nie, za tydzień. Za tydzień.
No to za tydzień się obeżrę.
Ale jutro też. Dzisiaj jest tłusta środa.
Jutro też jest tłusty czwartek.
Dzisiaj jest tłusta środa, więc też lubię słodycze, też grzeszę nieraz, ale gdzieś tam ogólnie staram się myśleć o tym, żeby jak najmniej śmieci w sobie, w siebie wrzucać.
Glutenowy piątek. Mamy taki quiz. Yy, chyba mamy, tak mi się wydaje, że udało nam się go tutaj wrzucić.
Okej. No dobrze,
Tak, który,
Mieliśmy go w
dajmy quiz.
który ma za zadanie przypomnieć ci, w co się wpakowałaś tak naprawdę i co
głowach wczoraj, ale
Okej, dobrze, daj.
Tak.
zobaczysz tam w tej Bazylei.
<laughs>
E,
I nie, nie, odozo- nie odzobaczysz tego nigdy już potem.
Jezus, co to takiego będzie?
z racji, że przez te, przez te trzydzieści lat oglądasz te rzeczy eurowizyjne, w jakiś sposób nimi żyjesz, to może odgadniesz e, po prostu po zdjęciach, kto jest kim i czy kojarzysz te postaci z Eurowizji.
Pokaż. No pokaż. No dawaj, zobaczymy.
Kto to za melodia?
Kto to za melodia?
Co to za melodia?
tak się kończy, tak się kończy, jak ja wymyślam tytuły.
<laughs> Kto to za melodia? Wow, no były takie osoby, tak, były, były takie.
Jak się nazywa ten zespół, pamiętasz?
Nie, no nie, nie pamiętam, nie.
Finlandia.
Nie, to jest zespół Lordis z Finlandii.
Finlandia to była, tak? Ciekawe ma zawsze te...
Lordi, Lordi.
Lordi. No właśnie, Lordi. Pamiętam ich występ. No cóż mogę powiedzieć, nic.
Wygrani.
Wygrani, no.
I oni wygrali, tak?
Tak.
A, widzisz. No, Conchita Wurst pamiętam, bo to było takie, wiesz, nietypowe.
dwa tysiące czternasty.
Tak, też wygrała, ale Conchita świetnie śpiewała i miała świetną piosenkę, więc to wiesz. To, że ma brodę, no każdy niech wygląda jak chce. <laughs> Ją też pamiętam, zgadza się. Ona też wygrała?
Tak, chyba, chyba tak.
A, dobrze. Tak.
Ona się nazywała Neka. I ona gdakała jak kura.
Neka, tak.
Nie wiem, czy jesteś gotowa na taki środek wyrazu.
Tak, taka...
Też blisko ziemi.
Wiesz co, jako artysta nie oceniam innych artystów. No po prostu taki ma środek wyrazu i, i tyle.
Mhm.
A to jest...
To jest Polska.
A to jest... Bo przecież to jest... Byłyśmy razem w Tańcu z Gwiazdami albo gdzieś byłyśmy razem.
Możliwe.
Przypomnijcie mi, jak się nazywa. Taka piękna, wysoka dziewczyna.
Tak, nazywa się jak takie ugrupowanie terrorystyczne.
No proszę cię.
ISIS.
A, masz rację, tak.
I S I S G.
Isis G, ale ona nie wygrała Eurowizji na pewno.
Tylko żeby, żeby oddać sprawiedliwość, ona była pierwsza z tą nazwą.
Tak, ale, tak, ale nie wygrała Eurowizji, na pewno.
<laughs> Tak, to prawda. Nie, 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 nie.
Nie, ale chyba była w Eurowizji i to nie wiem, czy nie pod sztandarem włoskim. Tak czy nie? Czy tak
Pol,
Nie, chyba Polskę
pokazaliście?
polski, polski, polski sztandar.
reprezentowała też.
Tak?
Sztandarem Polski.
Tak, tak, Polska ją wystawiała, tak, tak.
Sorry, przepraszam, ale na pewno tak, tak, to pamiętam.
Wiedzielibyśmy, gdyby wygrała.
To nie, a to wygrało Eurowizję? Nie. To nie wygrało Eurowizję, to byli Niemcy?
Nie
Nie.
Nie.
wiem, to e, brzmi wschodnio, ale reprezentowało chyba jakiś kraj właśnie zachodni.
To, to mi się szalenie nie podobało akurat. To takie było...
Ostatnio odnowił to Krzysztof Ibisz w programie Twoja twarz brzmi, brzmi znajomo, wykonując.
A, widzisz. <laughs> No tak,
To, to była Werka
Tak było.
tak, tak.
Serduczka, nie wiem, czy pamiętasz.
No pamiętam tylko, że nie wiedziałam, że to jest Werka Serduczka.
Werka Serduczka.
No i co, jak to będzie tak wyglądało na... A jeszcze są.
Tak.
A to? Tego nie pamiętam. Mówiąc szczerze.
Mało, właściwie nikt nie pamięta, ponieważ była to podpucha. To nie jest Eurowizja.
Aha, okej. A to nie jest Eurowizja?
Tylko to jest Will Ferrell.
No dobrze. Will Ferrell. No dobrze, nie znam, przepraszam.
Na, na Netflixie jest film o komedia Eurowizji, którą polecamy tobie i...
A ktoś mi mówił, że jest, ale jeszcze nie zdążyłam obejrzeć, bo jest tyle ciekawych rzeczy, że...
Warto, i naprawdę ładna piosenka.
Tak?
Piosenka, którą ktoś tam wygrał Voice of Poland, czy tam Voice Junior?
Tak?
Wykonując tą piosenkę,
No możliwe.
Ale film dobry, czy tak średni?
tak. Yy, komedia. Komedia typu amerykańska.
Komedia.
Komedia z Willem Ferrellem.
No,
No właśnie, skoro mówisz o tylu, tylu niesamowitych rzeczach, które są do obejrzenia na Netflixach i
Ale jest jeden piękny utwór.
Aha.
innych streamingach.
Wiesz co, poczekaj, bo właśnie mi przypomniałeś, ja muszę o to spytać.
No.
No.
O twoje filmowe e, przygody.
No.
A, Billboard.
Uuu, mocny, mocny, bardzo mocny film to.
Bi- bo to, to, był, to był dziwny moment, że tak,
bardzo dobry film reżysera, który zniknął nagle.
Łukasz Zadrzyński, znaczy zniknął, on bardzo dużo pracował w reklamie, po prostu zarabiał pieniądze, zrobił świetne zresztą reklamy, ale faktem jest, że chyba już następnego filmu nie zrobił.
Aha.
Szkoda, bo bardzo utalentowany.
tam był cały wysyp zdolnych ludzi, którzy nie zrobili drugiego filmu na koniec lat dziewięćdziesiątych, nie?
Tak, tak, tak.
Jeszcze przed PiS-em.
Tak, tak, szkoda, bo to był bardzo mocny film, naprawdę dobry.
Mi się podobał ten film, pamiętam.
No.
No, to było coś
Były takie
Mroczny, dobry, mocny.
innego troszkę.
post, post siedem thrillery polskie, ale był jeszcze film Magdaleny Łazarkiewicz, nie?
Tak.
W którym na koniec świata, w którym byłaś grać główną rolę.
E, to było na koniec świata, tak, tam grałam z Domogarowem, pamiętam, tak. Główną rolę.
I zawsze się zastanawiałem, dlaczego, no to już była taka ambitniejsza rzecz, ciekawsza rzecz, chyba, chyba z tego co pamiętam też się o Gdynię otarła i zawsze się zastanawiałem, dlaczego, dlaczego na tym się skończyło w sumie, nie? Jeśli chodzi o takie... No bo to pewnie nie jest tak, że nie było propozycji, nie?
Nie no, wiesz, no, e, nie, no ja jestem muzykiem, no to jest tak, muzycy nie, nie są zapraszani ciągle do filmów.
No ja wiem, ale wiesz jak jest.
No jest mnóstwo pięknych aktorek, młodych, zdolnych, to ciągle na rybek wchodzi, przecież to są świetne jakieś postacie, więc to musiała być jakaś e, rola. I potem grałam jeszcze w komedii z Małgosią Sochą, e, pamiętam, i, i tam grałam jakąś też epizodyczną rolę, śmieszną zresztą, to była komedia romantyczna.
No tak, ale...
Natomiast, wiesz, to tak nie działa. Po pierwsze jestem zajęta muzyką, po drugie to musiała być jakaś rola przeznaczona specjalnie dla takiej osoby jak ja, z podobnym charakterem, bo jak ja miałabym grać jakąś postać w na przykład, nie wiem, w serialu jakimś M jak coś, coś, M jak miłość, który
M jak coś.
A jaka zresztą?
się...
M jak...
No, no nieważne, ale to po prostu to są role nie dla mnie. Ja nawet nie chciałabym, nie dlatego, że nie coś złego mam do tego serialu, tylko no sobie nie wyobrażam siebie tam, chyba że jako epizod, że wchodzi piosenkarka i ma zaśpiewać coś na oddziale. No to <laughs> miałoby sens. <laughs> Tak to, to nie bardzo, to musiała być charakterna rola, w której coś by było z tego, tak?
To brzmi jak na ratunek.
A tak to poświęcić czas. No.
Ja zapytałem o te rzeczy serialowe i też inne, dlatego, bo mamy tutaj tak, że pytamy naszych gości o to, co by polecili innym. Czy jest coś, co ostatnio skradło twoje serce?
A, tak, owszem, owszem. Wiesz, na przykład obejrzałam całą Sukcesję dwa lata temu i żałuję, że nie ma kontynuacji, bo to jest tak mocny serial, <laughs> naprawdę jest świetny.
Cudownie.
Później bardzo polubiłam Yellowstone, bo jak gdyby prowadzenie postaci, które są tak wyraziste, Ten niepodobny trochę do Yellowstone, ale...
Jest kapelusz, zgadza się. Nie, ale wystarczy, że jest jakikolwiek.
No tak, ale powiem ci, że po prostu Beth to jest tak genialna aktorka, znałam ją z innych filmów i dla mnie była zawsze po prostu ładną dziewczyną, a ona tutaj tak zagrała, że mówię, Boże, ona powinna dostać pięć Oscarów, to jest niesamowite, jak ona gra.
To teraz to, to kawał baby, że tak powiem, i to komplement. Aha.
Ja dla niej oglądam ten serial.
Ja, ja wczoraj oglądałem, wczoraj oglądałem piąty odcinek pierwszego sezonu, bo też jestem w trakcie.
To jest w ogóle świetny serial.
I akurat widziałem, jak, jak, jak biła się z bratem w aucie.
A, no i jak? Tak. No ale to zobaczysz, bo to jest, to się bardzo rozkręca. Jej rola jest doskonała, ona jest w niej doskonała i to jest w ogóle bardzo dobry serial.
To następny będzie White Lotus chyba, Biały Lotus. Lotus.
E, Biały Lotos, wiesz co, ja oglądam chyba coś biały, bo to był...
Trzy sezony są, właśnie trzeci zaczyna.
Trzeci.
Ale był też film taki chyba, czy mi się wydaje?
Biała odwaga to był.
Może?
<laughs> Nie, to jest sieci, sieć hoteli Biały Lotos jest jakby motywem przewodnim, tak.
Nie wiem, ale to jak w to się jeszcze nie wkręciłam.
I oni są na
Tak.
Tak, tak.
wakacjach i tam są takie tarcia między,
Jeden jest na
Różne takie rzeczy,
tarcia
Hawajach, drugi jest na Sycylii, a
tak?
społeczno-klasowe.
A
trzeci jest
W Tajlandii.
to muszę zobaczyć, bo tego jeszcze nie widziałam.
Super rzecz też.
Natomiast ja bardzo dużo oglądam dokumentów politycznych, społecznych, yy, kryminalnych też, no bo one, wiesz, wzbudzają dużo emocji w człowieku.
Mhm.
Sama się czasem łapię na tym, że już może powinnam przestać, bo jednak trochę takiej czarnej strony mocy zostaje w człowieku. Ale jest jeden taki dokument, który Państwu polecam, który jest... Ja nie widziałam takiego dokumentu, jak żyję. Widziałam wiele dokumentów kryminalnych i każdy jest wstrząsający w jakimś tam sposób, ale ten?
Jinx.
Nie. Dziewczyna ze zdjęcia. Jeśli tego nie widzieliście,
Mm.
A, nie widziałem.
Nie widziałem.
słuchajcie, to ciągnie się akcja, widz ogląda, jest już, mówi, Jezus, naprawdę jest poruszony tą historią. Po czym w połowie filmu reżyser daje ci taki, taką po prostu flangą w twarz.
Mhm.
Mówisz, nie, no niemożliwe. Po czym na samym końcu filmu, nie, nie chcę Państwu spoilerować, dlatego mówię, dostajesz po prostu li, z liścia i mówisz, nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Mhm.
A jednak się wydarzyło.
A jednak możliwe.
To jest, słuchajcie, to jest jeden z lepszych, znaczy z lepszych w sensie takim, że to życie tej dziewczyny jest tak podłe, z takimi zwrotami akcji i tak niewiarygodne, że się wydarzyło, że nie możesz w to uwierzyć.
Mhm.
Że jedna dusza przyjęła na siebie tyle, to jest po prostu, <laughs> ja nie wiem, czego chciała się nauczyć, ale chyba przerobiła kilka żyć w jednym.
Okej.
Naprawdę bardzo y,
Potrzeby mroku w innych sztukach cię trochę jednak tak ten, nie? Przy, przy, przyciągają.
potrzebnym roku.
No tak, tak, tak.
<laughs> No wiesz, <laughs> jakbyśmy tutaj zaczęli gadać o tym, wiesz, po co jesteśmy na ziemi, to może już w innym programie. <laughs>
A jaką masz, co masz na swojej playliście na Spotify'ku? No bo podejrzewam, że jak każdy szanujący się artysta.
O, wiesz co, ja bardzo dużo muzyki filmowej, bo ja po prostu kocham, jak już wchodzę do wanny i um, po prostu to chcę mieć jakąś taką czystość, harmonię, piękno.
A filmowy. U.
Ja lubię rozbudowaną muzykę. Mnie trochę taka popowa...
To szczęki, do wanny szczęki najlepsze.
Nie, no nie. <laughs> Nie, lubię mieć bardzo taką przepiękną, rozbudowaną harmonicznie muzykę. W popie to się rzadko zdarza. Ale wiesz co, bardzo lubię, ostatnio polecili mi znajomi zespół Hamn i nawet pojechałam na ich koncert, który był w Bielsku Białej, w pięknej sali.
Mhm.
I na żywo brzmieli świetnie. I też bardzo tak koi moje uszy. Też jak mam gorszy dzień, to jak włączę Michaela Bublé, który ma głos jak wazelina, to po prostu <laughs> odpływasz, mówisz, jaki doskonały głos.
Mhm.
Marcin wie.
I skupiasz się na czymś takim. Poza tym też byliśmy na jego koncercie z mężem i świetny był.
Mhm.
No, naprawdę świetny wokalista.
No to mamy zestaw polecajek.
No ale w ogóle dużo rzeczy słucham. Słucham też, wiesz, coś, czego nie zapamiętuję, a słucham, żeby się dowiedzieć, co nowego się dzieje, więc cały czas jest, wiesz, obrót muzyczny różnych rzeczy. No.
Dobrze. E, dziękujemy serdecznie za to, że byłaś naszym gościem,
Ja wam również dziękuję.
Trzymamy mocno kciuki.
gościnią.
Dziękuję bardzo. I w ogóle wam dziękuję wszystkim i jak tutaj się mogę zwrócić do... Bo wiesz, tak naprawdę e, dzisiaj TikTok jest takim, taką platformą, która ma duże skróty, ale czasem, ale naprawdę ma olbrzymią siłę.
Możesz... Mhm.
Ja jestem bardzo wdzięczna wszystkim TikTokerom, którzy robili te filmiki, gadali o tym, robili wirale, robili memy, bo oni ponieśli informację o tym, że nagrałam Gaję, że nagrałam płytę Witch Tarohoro i że to wszystko się wydarzyło w moim życiu.
Mhm.
Bez nich myślę, że trudniej byłoby mi wygrać Eurowizję i nie byłoby to aż taka przepaść pomiędzy pierwszym a drugim miejscem. Więc wszystkim, którzy się zaangażowali w to, pokazywali Gaję z różnych stron, lepiej, gorzej, to nie ma znaczenia.
Mhm.
Ale bardzo wam dziękuję za to, że poświęciliście tę energię dla tej piosenki.
A jak, powiedz jeszcze na koniec, jak tam będziesz stała na tej scenie w tej Bazylei podczas tego finału już w sobotę, to co będziesz, jaka myśl będzie ci przyświecać?
Tak.
Mam nadzieję, że taka, że Edyta była druga.
<laughs> Słuchajcie, nie wiem dlaczego... Wy...
Żeby się nie spieprzyć z liny. <laughs>
Nie. Nie, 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 słuchaj, ja nigdy źle nie mówię o innych i nie będę tutaj tego komentować, ale co mogę ci powiedzieć? No, będę myślała o tym, że stoję, reprezentuję, reprezentuję nasz kraj. Może dla was <laughs> wydaje się to dziwne, ale jestem naprawdę dumna z tego, że mogę pojechać i reprezentować wielu ludzi, którzy wysłali na mnie S M S. Wiem, że nie wszystkich, bo nie wszyscy mnie kochają, nie wszystkim się podoba piosenka, nie wszyscy mnie lubią. Wszystko to rozumiem. Ale pomimo wszystko stanę na wysokości zadania, żeby jeśli już tam stoję, to żeby nie było wstydu, żeby koncert wyglądał super, żeby ludzie zobaczyli, że w Polsce dzieją się świetne rzeczy, że tutaj też mamy super artystów, kreatywnych ludzi, którzy potrafią zrobić dobre show i tak dalej. Bo trochę przez te ostatnie lata nie potrafiliśmy się popisać tym, że naprawdę mamy super ludzi tutaj.
Mhm.
I ta myśl będzie mi przyświecać.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.